tych korpusów, no bo te korpusy, które wcześniej robiłem, zobaczcie, one nie mają tutaj żadnego, żadnej skazy, nie mają żadnego takiego sęka. Natomiast no w tej e, pozostałej części tej boazerii jest mnóstwo po prostu jakichś niedociągnięć, jakichś skaz, no nawet zaczynając od tego, jak oni ucinają e, tą boazerię, zobaczcie, tutaj brakuje moim zdaniem cztery pięć milimetrów, żeby był kąt, więc jakim trzeba być, może inaczej, co trzeba mieć w głowie po prostu, żeby ludziom taki bubel wysyłać, a przy zamówieniu jeszcze zamawiałem, e, znaczy podkreślałem im, żeby oni po prostu wysłali pierwszy gatunek, że zależy mi na tym, aby ta boazeria była jakieś tam po prostu no lepsza.